Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, przychodzę do Was z nowym przepisem i to będzie oczywiście coś słodkiego, bo na niedzielę zawsze jest coś słodkiego, ale zaraz zdradzę Wam, co to będzie. E, tylko przypomnę, że mamy raty zero procent na dziesięć, dwadzieścia lub dwadzieścia dwa miesiące i dokładając tylko dwieście złotych otrzymujecie prezent, szatkownicę, która jest niedostępna i osłonę, e, z funkcją obierania. Także słuchajcie, korzystajcie, bo do świąt niedaleko, niedługo, się już myślami jestem daleko. E, w każdym bądź razie to jest propozycja na w miarę szybkie ciasto, no bo e, czy ono jest szybkie, czy nie, to określicie, ale jest bez pieczenia. E, no i taki pod, podejrzałam filmik sobie i taką właśnie skorzystałam z tej okazji, z tego pomysłu i zrobię. E, I teraz tak, już jeden przepis jest, bo jest karpatka, a tutaj będzie karpatka bez pieczenia. Słuchajcie, patent potem sprzedam Wam na koniec, bo oczywiście zaczniemy od tego, że wykorzystam, e, przepis z Cookidoo na karpatkę, zrobię krem, ale nie będę robiła ciasta. Także oglądajcie, komentujcie, co byście tam chcieli jeszcze obejrzeć w tygodniu, bo teraz się pojawiła ta indyjska kuchnia, może coś, e, zrobimy. Także pomysły są, ale może jest coś, co byście chcieli, e, takiego zobaczyć szczególnego. Zbieram propozycje i wybiorę, e, te, które będą miały, znaczy wybiorę przepis, które, e, kilka osób na przykład zaproponuje, bo na razie mam takie pojedyncze, też kuszące, nie powiem, że nie. I może podejmę wyzwanie, ale dobra. Robimy i słuchajcie, tu przepis na karpatkę, zaczynamy z przepisu na karpatkę robić, e, dopiero później zmienimy, e, ten, te kroki, tak? Dobra, tarujemy. I tutaj, y, wiem, że karpatka jako karpatka, y, często Wam wychodzi krem też, y, rzadki. Dlatego moja podpowiedź, mleka wlewam tyle, ile jest, czyli siedemset pięćdziesiąt gramów mleka w temperaturze pokojowej. O, i tu się skończyło i zacznę nowe. Czyli prawie, no ponad pół. Ła, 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 zaraz przeleję. Ale wiecie, że kremu akurat w karpatkowego nigdy za wiele. Dobra, jest siedemset osiemdziesiąt. Teraz dodajemy budynie. I tutaj właśnie, tu mam osiemdziesiąt gramów budyniu w proszku niesłodzonego. osiemdziesiąt to są dwa opakowania. Ja dodaję trzy, bo tu będzie gwarancja tego, że ten budyń jednak będzie gęsty. Eee, I krem będzie przepyszny. No i nie dajemy tu cukru, tak? Bo cukier... Dobra, słuchajcie, nie, po kolei. Dobra, trzy budynie.
Bo już przeskoczyłam na następny krok. Na następnym kroku jest mąka. Mąkę tak, owszem, damy też mąki trochę. Mąki pszennej piętnaście gramów i tu się trzymam tego przepisu, tylko zmieniam właśnie ilość budyni, tak? Czyli dodaję, no, e, dodaję jeden więcej budyń. Może być to waniliowy, może być śmietankowy. Na pewno taki, żeby nie miał cukru. Dobra, do tego cztery żółtka. No i słuchajcie, już widzę, że nie mam koszyczka, ale to żadna strata. Sięgam do swojej szufladki. Jest koszyczek. Także tak, zakładam pokrywę na pokrywę miarkę. Budyń nam się zacznie robić dziesięć minut, dziewięćdziesiąt pięć stopni, obroty dwa. I słuchajcie, ja w międzyczasie nic nie robię, dlatego że ja wychodzę. Budyń musi się wystudzić. Przelewacie do miski, przykrywacie folią. Folią spożywczą na obkładacie tak jakby ten budyń. Nie, że w powietrzu jest, tylko musi być ta płaszczyzna przykryta, bo nawet możecie sobie zobaczyć wskazówki. I tu, gdzie zobaczyć wskazówki, klikamy na e, trzy kropeczki koło przycisku dalej. Szczegóły przepisu przewijacie paluszkiem sobie na sam dół i tu właśnie są wskazówki. Budyń powinien być gęsty, w smaku nie powinna być wyczuwalna mąka, czas gotowania budyniu może się różnić od producenta. E, no i w razie potrzeby możecie to mm, przedłużyć, tak? Przedłużyć czas gotowania. Czyli tu nic nie ma o tej naszej folii, ale podejrzewam, że o folii to będzie dalej. Patrz wskazówki. Gęsty budyń przełożyć do miski, tak, przykryć folią spożywczą. Folia dokładnie musi przylegać do misy, aby powstała, aby nie powstał ten twardy kożuch. I nie mieszamy budyniu. Także słuchajcie, ja tu wracam sobie do tych kroków, gotuję budyń, on się studzi i dopiero wtedy do Was wrócę, ale to już mnie zastanie noc. Także gotujemy, studzimy i działamy dalej. Kochani, jak już budyń mój już przestygł i to sobie tak przestygł fajnie, bo jest już naprawdę późna noc, a ja dopiero wróciłam, e, to robię dalej to ciasto. I teraz tak, tu w przepisie na tą karpatkę ja pominam parę kroków, bo nie robię ciasta. Jeśli robicie ciasto, to musicie tam pomieszać, wymieszać, upiec na dwie warstwy, tak? A ja tu nie robię. Robię dalej krem. Do naczynia wrzucam dwieście pięćdziesiąt gramów masła. Masło lepiej, żebyście wyjęli chwilę wcześniej. O, a ja mam dwieście, no i tak zostanie dwieście. Bo jakoś nie wiem, ubzdurałam sobie, że jest dwieście pięćdziesiąt w kostce, ale to nie szkodzi. Dobra, do tego dajemy cukier puder. sto sześćdziesiąt cukru pudru, no to ja muszę dać trochę mniej. No i ten budyń, tak? Dobra, czekajcie, bo sto sześćdziesiąt to będzie trochę, ta, trochę dużo. Ja tu daję sto dwadzieścia.
A jeszcze troszkę, niech to będzie słodkie. Dobra, sto prawie trzydzieści. Ok, lecimy. Dwie łyżeczki cukru waniliowego przygotowanego w Thermomixie oczywiście. I tarę, ja mam taki cukier zrobiony, słuchajcie, także tutaj mogę się pochwalić, że w końcu dopięłam swego i zrobiłam. A to naprawdę się bardzo szybko robi. I naprawdę zróbcie sobie zamiast e, tego, e, że tak powiem, wanilinowego. Dobra, bo jeżeli macie swój zrobiony waniliowy, dajecie dwie łyżeczki, jeżeli ten ze sklepu, to cztery łyżeczki. No i teraz tak, zakładamy miarkę z pokrywą. O, fre-, od Frenda pożyczę, widzicie, Friend ratuje tutaj sytuację. Dwie minuty, obroty trzy. Tutaj mi się ubija, ja już sprzątam i szykuję sobie foremkę. No i jak słyszycie, lecimy dalej. Teraz tak, z tego masła ubitego wyciągamy motylek. Ja, a ja nie wsadziłam motylka. Widzicie, jaka jestem normalna? Czyli tak, założę go na chwilę, bo właśnie widzę, że mi się tak nie bardzo <laughs> ubiło to masło. Przeskoczyłam ten jeden krok, czyli tutaj sobie cofnę, ale też nie chcę za długo, żeby to się nie, e, jakoś nie przebiło, więc zrobię sobie minutę, niech się to... E, a wy zróbcie tak, motylek, dwie minuty. Ja, e, wracam do tego. Jedna minuta, obroty trzy i dopiero będę dodawać budyń. No i dobra, teraz już zdejmuję ten motylek faktycznie. O. Człowiek już naprawdę czasami myśli o czymś innym i nie robi tak jak trzeba. Ale dobra. Zaraz będę to sobie zgarniać. Motylek. I teraz stopniowo będziemy, do, zgarniamy jeszcze e, właśnie masełko nasze słodkie z, ze ścianek, tak? Dodajemy nasz budyń. Teraz podzielony na kawałki, bo on jest naprawdę, zobaczcie, mega gęsty budyń. No bo ja tu dałam trzy, tak? Trzy budynie do tego, o, mąka. Także musimy to podzielić na kawałki i na pewno musiał, musicie wyjąć ten motylek, bo tutaj już raczej by było po motylku. Bardzo gęsty wyszedł mi ten budyń. Także dodaję ten budyń ostudzony. O, latające kawałki budyniu. Ale powiem Wam tak, on w ogóle nie jest słodki, tak? Także po dodaniu dopiero do tego e, masła zrobi się słodki. Zakładamy e, pokrywę i na pokrywę zakładamy miarkę piętnaście sekund, obroty cztery, mieszamy. Ponownie musimy zgarnąć kopystką tą naszą masę, ale już fajnie to wygląda, słuchajcie. I jeszcze raz sobie przemieszam i tak naprawdę masę będę miała gotową i zaraz Wam powiem, co dalej, chyba że już zdążyliście zauważyć, tak? Czyli jeszcze raz piętnaście sekund, obroty pięć.
Dobra, jak już tą masę mam tam zrobioną, jeszcze widzę budyń leży na blacie. Zobaczcie, jak wygląda właśnie masa karpatkowa. Mm, przepysznie. Te czarne kawałki to jest właśnie laska wanilii. Ale dobra, masę mam, no a co z tym ciastem? Słuchajcie, i tutaj chcę Wam sprzedać patent na ciasto w miarę szybkie, bo nie musicie piec tego ciasta, a wyjdzie bardzo coś smacznego. O nie, wysypał się. Słuchajcie, do mojej tortownicy wsypuję groszek ptysiowy. Na spód tortownicy groszek ptysiowy. Proszę bardzo. Jedna paczka. Troszkę się wysypało, to nic. Układam i na to będę nakładała moją masę. Słuchajcie, muszę tutaj, bo od razu będę nagrywać też, żebyście widzieli to na TikTokach, na Instagramach i tak dalej. Także daję do tego masę tą karpatkową. I dobra, ja sobie tu na spokojnie to dam, wyrównam i powiem Wam, co dalej, bo to będzie jeszcze jeden krok i leci to do lodówki. Tak się rozpędziłam, że zapomniałam Wam pokazać, że kolejną warstwą to jest znowu groszek ptysiowy, słuchajcie. Tylko tutaj już sypiemy mniej, wow! Dlatego, że to już nie będzie przykryte kremem, ale na wierzch jeszcze posypiemy tylko cukrem pudrem, ale to już tak jak sobie wyciągnę to z lodówki. Także obsypujemy całość i chowamy do lodówki. Zobaczcie, też zrobiłam trzy takie deserki dla moich kumpelek. E, podrzucę im, niech sobie spróbują. Także e, większość zostanie w domu, bo podejrzewam, że po prostu by nic nie zostało, dlatego odłożyłam na bok i zrobiłam właśnie takie słoiczkowe karpatki. Także lecę z tym do lodówki. Niech to się wszystko ładnie przegryzie. Następnie posypiemy to cukrem pudrem i możemy jeść. Także do zobaczenia na degustacji. Kochani, ciasto gotowe. Tak wygląda moje ciasto. To jest taka karpatka z groszkiem ptysiowym. I powiem Wam szczerze, że jeszcze nawet nie próbowałam, ale podejrzewam, że to będzie pyszne. Mmm. Ten groszek, ten co jest namoczony, to normalnie smakuje idealnie jak ciasto karpatkowe, a ten gdzieś tam jak został na wierzchu, to przepysznie i super jest chrupiące. Także posypujecie tylko troszeczkę ła, e, cukrem, pudrem. No i życzę Wam smacznego i do zobaczenia, bo na pewno w tygodniu się jeszcze pojawię. Także miłej niedzieli, zaglądajcie na Facebooka, zaglądajcie na YouTube'a, zaglądajcie na Instagrama i też na TikToka. Także czekam na Wasze komentarze, udostępnienia, buziaczki. Smacznego! Pa, pa!